Hej kochani, e, to znowu ja. <laughs> Jakbym, jakbym dawno się nie nagrała, to znaczy, że jest trzeci filmik, ale kochani, tu mam trzydzieści uli, więc naprawdę chodzę ze statywem i z, jak wiecie, jak już z przedmiotem takim y, ulowym już się przykleiłam do tego statywu, więc mogę teraz mądrować. Kochani, temat leczenia, ciąg dalszy. Ze względu na to, że mm, ktoś mi się zapytał, znaczy w sumie ktoś, no dobrze, nie będę po imieniu, bo nie wiem, czy to tutaj wypada, ktoś mi się zapytał, czy bym nie chciała sprawdzić takich pasków eterycznych, które mają już jakiś patent. No i oczywiście, kochani, no ja zawsze chcę coś sprawdzić, bo jeżeli to ma być bezpieczne dla moich pszczół, to ja bardzo chcę coś takiego sprawdzić, bo chciałabym być jak najbardziej ekologiczna, ale żeby właśnie było w zgodzie z przyrodą. Więc y, mam tutaj grupę kontrolną, gdzie właśnie te paseczki eteryczne będę zakładać do tych uli. I tak mi się nasunęło y, takie zagadnienie. Uznajmy, że zawsze to zagadnienie to mi jest tak najłatwiej powiedzieć. Tutaj jest, kochani, moja dobra. Jak pamiętacie, na wiosnę tutaj łączyłam tą rodzinę z trutowymi, gdzie wysypywałam przed ul z rodziny trutowej pszczoły. Tu jest moja dobra z białym opalitkiem, numer dwa dokładnie ula. I pierwsze ule od góry właśnie będą z tymi olejkami eterycznymi. I tak otwarłam sobie to opakowanie już przy tamtym ulu, ale jeszcze wtedy mi nie nasunął się pomysł, żeby Wam powiedzieć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tymole, o olejki eteryczne i miód. Ze względu na to, że Dobra to jest linia, gdzie ona y, lubi późne pożytki. To jest bardzo fajna pszczoła, bardzo ją lubię. To jest taka, wiecie, bardzo ciekawska, wścibska. Ona zawsze sprawdza, co się dzieje, pilnuje, ale jednocześnie robi swoje. Po prostu kocham tą pszczołę, jeżeli chodzi o współpracę z nią. Bardzo dobrze mi się z nią współpracuje, ale nie na każdy teren pasuje. To pamiętajcie, sprawdzajcie, która pszczoła sprawdzi się u Was. To, że trzy kilometry dalej u kolegi sprawdza się Dobra, to nie znaczy, że u Was na pasiece sprawdzi się Dobra, bo tam mogą być pożytki, tam może być często, przypuśćmy, spadziowanie lub jakieś nektarowanie czegoś, co ona będzie wyszukiwać, ale u Was tego już może nie być. Już u Was może być troszkę cieplej, troszkę zimniej, troszkę bardziej wilgotno i nie ma tych samych pożytków, co u kolegi trzy kilometry dalej. Pamiętajcie, my matkę musimy sobie dopasować, to też jest bardzo ważne. Ale wracamy właśnie do tych paseczków. No otwarłam, kochani, no i jest taki cytrynkowy, taki dziwny zapach y, paseczków. I pamiętajmy, jeżeli my sobie takie coś damy, nawet jeżeli to by producent pisał, bo tutaj nie wiem, czy to jest dokładnie do spożycia z miodem, ja już tutaj nie mam miodu, ze względu na to, że Dobra mi teraz naniosła trzy rameczki miodu, ale tam jest też czerw, ja go nie będę oddawać w tym momencie. Nawet jakby tam było troszeczkę spadzi, to Dobra jest y, taką pszczołą, która w nie, z niewielką ilością spadzi może zimować. W tym ulu się nie martwię, że coś jej się stanie, więc tutaj dopuszczam tą możliwość, że ja im ten miód zostawię. W tym momencie dzisiaj ich nie dokarmię, żeby mi jak najwięcej go wyjadły i dopiero następnym razem Dam im jakieś pyszne jedzenie, ale wracając do paseczków, kochani. Jeżeli my byśmy chcieli pozyskiwać, przypuśćmy nawłoć, bo część z Was jeszcze czeka na nawłoć, część z Was, z tego co dzisiaj wiem, jeszcze ma normalne pożytki gdzieś tam za zagranicami naszego kraju, może nawet i w Polsce. Co dla mnie jest, wiecie, ja już kończę sezon piętnastego lipca, no w tym roku dłużej, faktycznie o tydzień dłużej mnie zeszło, żeby kończyć sezon, więc ja już nie pozyskuję, więc mi jest obojętne, czy mi coś pachnie w ulu, czy nie pachnie. Jeżeli to nie jest tymol, który na przykład przy tych temperaturach, który był kilka dni temu, że to było ponad trzydzieści stopni, mógłby powodować mi wyleganie pszczół. Pamiętajmy, my nie wiemy, czy będzie powodować, ale po zadaniu jakiegokolwiek leku może być tak, że nam pszczoły będą wylegać z ula jeszcze bardziej, bo im będzie to przeszkadzać, to znaczy wyleganie. Więc kochani, wracamy do paseczków. Te paseczki mają taki właśnie taki dziwaczny, niby trawiasty, niby cytrynowy zapach. Ze względu na to, że nie wiem, czy mi wolno mówić, co jest w składzie tych paseczków, wybaczcie, w tym momencie nie powiem Wam. Jeżeli kiedyś zapytam się producenta, czy mogę Wam opowiedzieć o tych paskach, jak to wyglądało, to wtedy Wam dam znać. Kochani, ale ten zapach paska wejdzie mi do zapachu miodu. I teraz, jeżeli ja bym na przykład chciała, żeby mi pszczoły za chwilę jeszcze dolały do tego miodu nawłoci i chciałabym zrobić miodobranie, to uwierzcie mi, ten miód będzie niesmaczny. On będzie pachniał y, tym paskiem. I jeżeli teraz chcemy leczyć pszczoły czymkolwiek, co jest y, eteryczne, co ma zapach, to pamiętajmy, że nam y, ramki, susz y, przejdzie tym zapachem. Nasz ul będzie wypełniony tym zapachem. I jeżeli za dwa trzy tygodnie zacznie się nawłoć, to ta nawłoć też nam będzie pachnieć właśnie tym zapachem. Jeżeli chodzi o leczenie, tutaj każdy, kochani, musi podjąć decyzję taką, jakie macie warunki. Mogą to być w tym momencie na przykład paski glicerynowe z kwasem szczawiowym, może, mogą to być paski z kwasem mrówkowym. Ale ja Wam nie powiem, bo nie mogę Wam powiedzieć, że Wy zastosujcie sobie to i to, bo ja nie wiem, jaką Wy macie siłę rodzin, ja nie wiem, jakie Wy macie pszczoły w ulu, ja nie wiem, jaką Wy macie pogodę, temperaturę, wilgotność, jakie macie warunki zewnętrzne. Tego nie dam rady określić. To musicie sami dostosować do swoich potrzeb i do tego, jakie macie pszczoły. Ja, kochani, jak się to mówi, leczę paskami z amitrazą, bo w tym momencie wydaje mi się, że one są dla mnie najlepsze, ale u kogoś zakładałam właśnie paski glicerynowe ze kwasem szczawiowym i też pszczoły nie wylegały. Świetnie się tam chowały i zgryzają te paseczki, wynoszą ładnie, nic się im nie dzieje. W tym momencie wkładam paseczki eteryczne. Też nie widzę w tamtym ulu, żeby już po tym czasie, co tutaj jestem, coś się działo. Jak przyglądałam się, jak położyłam pierwsze paski, też kładłam, sprawdzałam, czy nie ma jakiejś reakcji takiej natychmiastowej pszczoły, gdzie będą od razu miały reakcję, wiecie, że im to nie pasuje zapachem czy czymś. Też tego nie widzę. Raczej są obojętne na ten zapach, więc tym bardziej pozwalam sobie na włożenie i sprawdzenie, jak to wygląda.
Więc też, kochani, pamiętajcie, dopasowywujemy leczenie do siebie, ale jeżeli chcemy późne pożytki, to musimy wiedzieć, że nawet jak stosujemy kwasy, to nie dajemy nic eterycznego, czy tam jakiś olejek na wzmocnienie pszczół, na przykład cynamonowy albo jakiś melisowy. To wszystko są bardzo silne zapachy, co spowoduje po prostu zmianę smaku miodu i może być on po prostu niejadalny. Miłego.